Tak więc w tym odcinku wam pokażę, jak ewoluować kolejnego Pokemona, a mianowicie Sinistea. Tutaj też się ewoluuje też ją odpowiednią, odpowiednim itemem tego przygotowanym. A żeby go znaleźć, trzeba udać się do Stone on Site. Ten item można znaleźć spokojnie leżący na mapie, czy na, na budynku, bo trzeba wejść na budynek. I nazywa się Cracked Pot. Też ponoć tutaj można kupić. A dziś... Aha, tutaj u tego człowieka się kupuje w ogóle dziennie jakiegoś, jakiś kamień ewolucyjny. To ja przedstawię Razor Claw, akurat nie, nie do... E, nie do tego. Do Sinistei. Do Sinistei y, jest mianowicie tutaj. Wejść, trzeba wejść na budynek. I tutaj w tym miejscu y, znajduje się y, ten Cracked Pot, ale oczywiście już zebrałem ten item wcześniej, nawet nie wiedziałem, że do tego służy do ewolucji tej Sinistei. Więc y, tak wygląda w itemie. Jest tutaj w Other Items ten y, Cracked Pot, wystarczy go użyć jak zwykły kamień ewolucyjny. I tak mniej więcej też y, ta ewolucja przebiega. I dla mnie to, dla mnie to oczywiście pierwsza ewolucja w ogóle, bo jeszcze nie robiłem tej ewolucji. I czystotuchowy Pokémon. Uczy się Tea Time. Zobaczcie, czy to za atak typu normalnego. Protekta może można zamienić. Tak więc dobra, to na ten na odcinek to byłoby tyle. Stone on site, miast, miasto. Tutaj na tym budynku znajduje się item i można spokojnie ewoluować go Sinistea. Także to było na tyle, także na razie, cześć.